Kochani, Prespa. Jezioro Prespa. Bartek postanowił być jak pelikan, czapla, czy tam ci nasi przyjaciele, których tu od tygodnia obserwujemy. Tylko no trzeba daleko iść.
Opadły wody jeziora o 6 metrów.
Tak, przez ostatnie 10 lat woda jeziora spadła o 6 metrów. Wyobrażacie to sobie? Ponoć susze, coś tam, sraty pierdaty. Jest tutaj bardzo intensywne sadownictwo, szczególnie tam po drugiej stronie, gdzie sady są nawadniane. Więc u nas tego się nie stosuje, tak? A tam są normalnie, no tutaj jest inny klimat, sady są nawadniane, więc ta woda, która schodzi z gór, jest wyłapywana. I co tu dużo mówić, oczywiście pretekst jest gdzieś indziej, pretekst jest w suszy, w czymś tam, ale intensywne rolnictwo niestety jest najbardziej niszczące. O, Bartek próbuje się zanurzyć. Raz, adin, dwa.
Ona jest taka ciepła.
Ile ma? Z 18.
Jesteśmy na południu Europy.
Najgorzej się tak wchodzi, jak woda jest po kolana. <laughs> Po prostu jest tu katastrofa ekologiczna, nazwijmy to po imieniu. Tam był ścisły rezerwat niedaleko i ten ścisły rezerwat no, praktycznie przestał istnieć z tego względu, że znaczy istnieje. Byli strażnicy parku, jeden mówił, że jest katastrofa, drugi, że nie. Natomiast no, nie ma już tych brodzących ptaków, wyniosły się wszystkie, bo nie ma tam wody, a rolnicy, sadownicy opryskują Roundupem. Roundup jest tutaj podstawowym środkiem, który ostatnio spotykaliśmy. Oczywiście strażnicy parku krzyczeli, że nie, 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 nie. No ale. Bartuś przytył troszeczkę, ma cycuszki, żeby się mamusi podobać. Nie?
Co nie? Zasło słońce.
Mówię, że masz cycuszki, żeby się mamusi podobać.
Co mam?
Cycuszki, żeby się mamusi podobać.
A, no tak, oczywiście, miałem być dziewczynką. Nawet jak miałem 53 kilo w czasie moich wielkich prób niejedzeniowych, to cudzuszki się utrzymywały. A teraz są w odpowiedniej wielkości. No, czymś trzeba zadowolić mamę, nie?
A tak poza tym, no to właśnie, nie? Jak mają kaczki zakładać gniazda w trzcinach, skoro trzciny są poza wodą, poza pasem wody, po prostu są suche. Wszędzie lądem mogą dojść lisy, inne brzegowe stworzenia i zeżreć takie gniazdo. W związku z tym po prostu nawet tu kaczek nie ma. Wyniosły się. Widzieliśmy pojedyncze sztuki.
Ale widzimy no pelikany, czaple i tego, jak się to nazywa, ten co ma gody?
Perkos dwuczuby.
Perkos dwuczuby ma gody, ale jakoś tak jest dość daleko i ciężko nam to sfilmować. No to tyle, kochani, takich,
A było tu 285 gatunków ptaków. Raj, ptasi raj. A teraz co z tego zostało?
no może,
Panowie mówią, no mamy dwa pelikany.
no nie, może z 50 gatunków będzie, ale no kochani, no naprawdę.
<laughs> Warzęchy były i robiły tak, bo tu były takie mokradła.
Tak.
A teraz połamałyby se dzioby, bo tu kamienie.
No było inaczej. Intensywne rolnictwo niestety do tego prowadzi. Tutaj może jestem taka rozżalona, bo naczytałam się o tym, że to jezioro jest takie ekologiczne, zrównoważona gospodarka, a widzę, no po prostu. Po drugiej stronie jest zona turystyczna, po tej mniejsza, tutaj się dopiero rodzi zona turystyczna, ale między tym są po prostu sady, które są przemysłowe.
No i one ciągną wodę. Wszystko jest to nawadniane. Co z tego, że one nie ciągną wody z jeziora, skoro one wszystkie mają studnie. Te studnie przecież sięgają do poziomu jeziora, bo cała tutaj ta dolina to jest jedna wielka niecka, jedna wielka zlewnia wód. Więc nawet jak na brzegu wokół jeziora zostały wywiercone studnie czy wykopane i one ciągną miliardy przecież litrów wody do podlewania sadów jabłkowych, no to słuchajcie, no to przecież one wypijają de facto wodę z tej niecki, czyli z jeziora. Więc nie ma cudów, no.
A nawadnianie to nie jest takie, że ktoś chodzi ze szlaufem i podlewa, tylko po prostu między drzewkami rozwinięte są systemy nawadniające.
Tak, i na pewno w raczej ubogiej Macedonii nie było to popularne zjawisko w przeszłości. Myślę, że dopiero właśnie te ostatnie przede wszystkim 10 lat to jest tani plastik, więc każdy rządek jabłek ma tutaj swoją rurkę z wodą.
Oni chcą bardzo wejść do A oni chcą gdzieś wejść do Unii częściowo i tak.
Im się nie ma co dziwić, bo w tym klimacie jabłko nienawadniane pewnie będzie takie, a jabłko nawadniane pewnie jest takie. Więc wzrosła im zapewne ilość jabłek z hektara razy 3 co najmniej.
Ale smak jabłka się rozcieńczył.
Rozcieńczył, aczkolwiek zrobiło się zapewne delikatne.
A taki klient również jest na delikatne rzeczy.
To więc wszystkiego dobrego, kochani. Bo tak trochę ponarzekaliśmy. A jaka woda?
Nie, no jest świeża, jest rześka, jest czysta. Co by jeszcze nie mówić, przynajmniej jeżeli chodzi o kolor, przejrzystość, jest czysta. Są w niej rybki, małe, duże. Widzieliśmy węża wodnego. Troszkę życia tu jednak jest. To nie jest tak, żeby aż do zera, no to tak to nie, no to bez przesady, tylko wiecie, między rajem a takim czymś przeciętnym, no to jest taka różnica, że sobie wyobrażamy, jak to było.
No nie jest to na pewno dużo mniej zdegradowane jezioro niż wszystkie, co widzieliśmy w Europie Zachodniej, więc jest to raj w stosunku do jezior, które widzieliśmy. To można porównać do górskiego jeziora gdzieś, takiego troszkę zagospodarowanego jeziora już w Parku Narodowym, gdzieś tam w Austrii, już takie na granicy, gdzie można inwestować i nie można. To nie są te jeziora w stylu Jeziora Bodeńskiego czy jezior innych gdzieś tam w Europie Zachodniej. Do tego to jest przepaść, ale mimo wszystko jest, kochani, tutaj ostatnio katastrofa i posyłajmy tu energię, żeby to wszystko wróciło do normy.
No, polskie jeziora, myślę, w większości też swoją czystością nie mają szans do tego.
Dobra, bo już
Tutaj jest jednak czysta woda.
i zagospodarowaniem dookoła też nie mają szans.
Nie ma.
Więc w stosunku na 1 kilometr brzegu ilość ludzi. Bo już 8 minut gadamy, więc dziękujemy tym cierpliwym, którzy chcieli nas wysłuchać.
<laughs>
<laughs> Bo my takie gaduły. <laughs>
Także zapraszamy nad Prespę do Macedonii.
Jedno z najbardziej dzikich miejsc Macedonia w tej części świata, po prostu w tej części Europy, w Europie po prostu.
Otoczona takimi Tatrami, jak u nas. 2,5 tysięczniki.
Ona sama jest na prawie 1000, a tutaj jest 2200, Park Narodowy 2000, a tam jest Prespa góra, to tak, tamto pasmo, tam widać Pelister 2600.
Parki narodowe to są wszystko. A za nami Grecja i Albania, które są pokryte też górami w tym rejonie.
Bo to jezioro jest macedońsko-grecko-albańskie, takie ptaki nie mają granic. Dobra, kochani, bo będziemy jeszcze długo gadać. Pa, pa!